Cześć, jest 29 czerwca. 10:01, koło południa. To nie jest generalnie pora, o której czuję się komfortowo z łażeniem po ogrodzie i gadaniem do siebie. <laughs> Ale po tej wczorajszej masakrze uznałam, że muszę trochę rozładować ten negatywizm. Negatywizm? Negatywizm, negatywność, <laughs> Przypomina mi się scena ze Świętych z Bostonu, kiedy to Greenlee, detektywi znajdują ciała wymordowanych gangsterów, nawiasem mówiąc. I żadnych tutaj, proszę, analogii. <laughs> Gangsterzy mają na oczach, znaczy ciała gangsterów mają na oczach monety. I Greenlee, detektyw Greenlee, <laughs> jedna z moich ulubionych postaci w tym filmie, mówi z wybitnie mądrą, taką miną człowieka dumnego z siebie. Ach, a zatem jaka jest w tym symbologia? <laughs> A na to detektyw, którego nazwiska nie poznam, nie pamiętam, ale jest grany przez absolutnie niezrównanego Willema Dafoe, mówi: symbologia? Symbologia? Jestem pewien, że słowo, którego tak bezskutecznie szukasz, to symbolizm. Greenlee idzie po kawę, ktoś coś chce? <laughs> Mniej więcej to oczywiście jest bardzo mniej więcej. Ja widziałam ostatnio ten film jakieś 10 lat temu. Może trzeba by sobie przypomnieć. Generalnie polecam każdemu, nawet nie zraziła mnie do tego filmu scena śmierci kota. Generalnie nie oglądam takich rzeczy. Umówmy się, jakakolwiek przemoc wobec zwierząt dyskwalifikuje wszystko, ale to jest zrobione tak karykaturalnie, że po prostu i tak się w to nie wierzy, że jakikolwiek kot mógł w taki sposób zginąć. Okej. <laughs> A Willem Dafoe po prostu no, jest generalnie świetny zawsze, moim zdaniem. Znaczy, na pewno nie widziałam wszystkich filmów z Willemem Dafoe, ale wszystkie, które widziałam, to po prostu no, on jakby rozwala bank. <laughs> Tak. Dlaczego opowiadam o Świętych z Bostonu?
Tak, bo rozpaczliwie <laughs> szukałam słowa, które po angielsku brzmi negativity, a po polsku nie wiem, nie wiem. <laughs> Ujmij, nazwijmy to, że negatywizm, dobrze. No więc mam dość tego całego negatywizmu i muszę się pochwalić pierwszą cukinią. Bo wyglądało, że cukinie nie będą chciały gadać. Ale chcą. To jest pierwsza cukinia, która już wygląda tak, że w zasadzie mogłaby stać się sałatką. Mamy rewelacyjny, absolutnie rewelacyjny przepis na sałatkę z surowej, młodziutkiej cukinii. Problem jest tylko taki, że ona jest jedna, a jedna sałatka z jednej cukinii, ojej, wow. Sałatka z jednej cukinii to może być trochę mało. Tutaj się robi druga. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie, bo jest południe, więc nie może być lepszego momentu na wszelkie sztuki wizualne. No, w każdym razie cukinie się zaczynają i to jest rewelacyjna informacja. Choć prawdopodobnie sałatki nie będzie. A jeżeli będzie tylko z jednej cukinii, więc na pół zęba. Ale to nic, ponieważ mam cukinii 5. Dobrze liczę? Czy ja dobrze liczę? Raz. Ta jedna jest taka troszkę biedna. Ta o. Ona jest taka, że no ma kwiaty, ale ona coś nie chce. I ja bardzo poważnie podejrzewam, że w tym jej niechceniu maczała łapy Ursa. Bo to Ursa srado. <laughs> Srado moich trumienek. Wstrętny kot. No ale oprócz tej jednej, która jest taka troszkę biedna, to mam jeszcze 4, które są całkiem, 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 całkiem. Co prawda byłam wczoraj u mamy i niestety, ale wszystko to, co mam tutaj, blednie dramatycznie wobec ogrodu mojej mamy. A najśmieszniejsze jest to, że ona ma moje siewki, nie? Obie mamy te same siewki, z tych samych nasion, robione dokładnie w ten sam sposób. Jej siewki, mimo że jej ogród jest teoretycznie cofnięty o tydzień w stosunku do mojego, jej siewki są 2 razy większe. I jej 5 cukinii ma dużo więcej tych onych na sałatkę. No trudno. Ma też zdecydowanie większe papryki, bo moje papryki, co prawda, gadają i mają małe papryczki, ale są o połowę mniejsze krzaki niż u mamy i jakieś takie w ogóle biedne. Tak jakby coś je, no coś im tu nie pasowało. A podlewałam pokrzywą, teraz im robię nie żywokost, tylko to drugie. Ja to nazywam babcok, ale to się nazywa Oj, oj, oj. Takie duże liście. Podobne do żywokostu trochę. No w każdym razie one są wysokopotasowe. I robię im ten koktajl. Mam nadzieję, że się po tym troszkę ogarną. No, dynie też nie bardzo chcą. Dynie u mojej mamy mają już małe dynki. A moje dynie nic. Moje dynie nic. O właśnie. No, ale to... A, trudno. Z innych rzeczy, które udało mi się ogarnąć. O kurde, jak się położyła cebula. No to są dwie możliwości. Albo kot w tym rajbował. I to jest nawet całkiem prawdopodobne. Albo ona już kończy, ale jakim cudem ona może kończyć, jak przecież widzę, że te główeczki są jeszcze maleńkie. Nie wiem, coś tu jest nie tak. Podejrzewam, że mojego wrednego kota, dlatego chociażby, że te cebule nie kładą się. No nic. No nic, trudno. Bób zaczyna coś gadać. Nie gadał, nie gadał, nie gadał i nagle patrzę, są strączki. Więc to jest bardzo pozytywne, bo naprawdę mam taką ochotę, już po prostu czekam rok na ten bób. Jak nie więcej niż rok. Więcej niż rok. Przecież normalnie w zeszłym roku chyba od początku czerwca już jadłam bób. A w tym roku czerwiec się już kończy. Kolejna rzecz. Wyplewiłam czosnek. Ach, tam jest kupa urobku. No, naprawdę jest kupa, że hej. I moja mama oczywiście już zebrała czosnek. <laughs> I ma piękne, wielkie główki tego czosnku, a ja po prostu obawiam się, ponieważ są jak palec łodygi, więc obawiam się, że to nie będzie zbyt piękny czosnek. No ale nic. Ale nic. <laughs> O, to jest piękne jeszcze. O, takie ujęcie na moją pierwszą cukinię. No, gadasz, gadasz? Nie wiem. Słońce zaszło, to niech... No, nie wiem. Nie wiem, czy to widać. Okej. Jest też coś, co mnie niepokoi. Aha, maliny się zaczynają. Jeszcze się nie skończyły porządnie kamczatki. Poziomki to są... Normalnie pachnie poziomkami w całym ogrodzie. A maliny już zaczynają, więc... Ach, o Jezu, to są te maliny takie dzikie. O, tam też... O, to na pewno nie złapię. To są te dzikie maliny, które same sobie tutaj urosły w grządce na kapustę. I one są najlepsze na świecie. Po prostu najlepsze, absolutnie najlepsze na świecie. Teraz tak. Botwinka już była, w sensie zupa z botwinki. Teraz czekamy na duże buraczki. A tu się kalarepkują kalarepki. Tylko że te kalarepki to jest delikates. One się kalarepkują tak słabo. O, na przykład ta się w ogóle nie chce. Nie wiem, co jej odbiło. Ale tutaj jest chyba Gabi, ona się nazywa. O, O. I ona się kalarepkuje tak, że serce rośnie. No. <laughs> Mam straszną, straszną ochotę na kalarepę, bo w zeszłym roku nie miałam w ogóle. Jakoś tak, nie wiem, ślimaki wszystko zeżarły. Generalnie zeszły rok był bardzo ślimaczany. Ten rok w ogóle ślimaczany nie jest. Oczywiście, że był moment paniki, ale generalnie ślimaków nie ma. No trudno się dziwić. Jest susza. Jest susza wspomagana przez wszystkich miłośników koszenia. Nie, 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 żadnych negatywnych, żadnych negatywnych. To są nowe buraczki, które posiałam miesiąc z okładem chyba. Miesiąc z okładem po tych pierwszych. Więc one są takie jeszcze kompletnie, no ledwo co. Ale liczę bardzo na to, że będzie jakaś sukcesja, nie? Że zjemy tamte i jeszcze będą te na taką późną jesień, a może nawet na zimę, bo u mnie jakoś w przedziwny sposób buraki bardzo dobrze zimują w gruncie. Ostatnio przezimowały i to były najlepsze buraki na wiosnę, jakie można sobie wyobrazić. I teraz tak, tu mamy pewien problem. Znaczy generalnie moja mama mi zwróciła uwagę na to, że może mam tu za ciemno, no bo jest tutaj bardzo poważna pokrywa z liści winogron. Więc ja tu dzisiaj troszkę przecięłam. Jakby ktoś miał wątpliwości, że przecięłam, to dookoła drzewa jest przeziernie, <laughs> a nie było. Więc przecięłam naprawdę, natomiast nadal wydaje mi się, że coś jest nie tak. I w szczególności, to znaczy pomidory mojej mamy oczywiście wiadomo są 4 razy większe niż moje, mają 4 razy więcej owocków, mimo że jest ich 4 razy mniej. <laughs> W sensie krzaczków. Ale moja mama ma szklarnię, a nie foliak, więc może to jest to. Może też ma te szklarnie jaśniejsze, bo te szklarnie, bo ona je owszem zacienia, ale ja tutaj nie dość, że mam winogrono, to mam jeszcze tą mrożoną folię na górze, która też nie przepuszcza za dużo tych onych luksów. O, zaczyna, będzie kwitł śmierdziuszek. To znaczy aksamitka. <laughs> I bardzo się martwię. Dzisiaj wyjęłam, nie wyjęłam, jak to się mówi, wycięłam tego pomidorka, który tak się zastanawiałam, to był Osu Blue. Tak się zastanawiałam, co z nim i w końcu dzisiaj go wycięłam, bo uznałam, że on absolutnie umiera. On nie był w żaden sposób podgryziony. Musiałam go wyciąć, nie dało się go wyjąć, bo myślałam, że coś go podgryzło i po prostu go wyjmę z ziemi. Siedział mocno, więc coś tam jest gorszego. Natomiast martwią mnie inne rzeczy. Martwi mnie mianowicie martwi mnie to. One więdną od czubka.
Ja się nie znam na tych wszystkich chorobach pomidorów, ponieważ wychodzę z założenia, że dbam o zdrowie ziemi, więc ziemia musi dbać o zdrowie pomidorów, tudzież różnych innych rzeczy. I to się generalnie w miarę sprawdza. Tfu, tfu, odpukać, aby sprawdziło się i tym razem. Nie wiem dlaczego. Podlałam je mocno. Zobaczymy wieczorem albo jutro. No martwię się, no. Martwię się troszkę. Z innych tematów nie widzę, żeby się zawiązywały, z innych martwiących tematów, nie widzę, żeby się zawiązywały pomidorki. Jest kilka gigułek nowych. O, na przykład tu. O, pokaż się. Wyostrzysz się? <laughs> Choliba. Nie wiem, czy to widać. Najwyżej nie widać. No więc jest troszkę tych małych gigułek. Nawiasem mówiąc, to jest bawole serce to. A tutaj też ma, o, tu ma troszkę większe już. Zaczyna już tu być za gorąco troszkę w tym foliaku, bo w tej kopule. No bo jak się... O, a to jest, jakie to jest śliczne. Ja myślę, że to jest marchewka. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mam nadzieję, że zbiorę nasionka i posieję na znaczy w miejscu, w którym powinna być łąka. <laughs> A nie ma. Już niestety tylko raz mi się udała łąka, a potem już nigdy, bo Pesz przejął sprawę. No. A ta dynia, te dynie w ogóle nie chcą nic gadać. Siedzą, jakby były zmumifikowane po prostu. Nic tu nie gadają. Ani kwiatka, ani nowego liścia. To coś tu widzę, jakiś kwiatek niby chce być, ale wybitnie, wybitnie niemrawo. To są muskaty. Muskaty i piżmowe. I w zeszłym roku na tej grządce też było miernie z dyniami, natomiast no były jakieś. I ja w tym roku dałam bardzo dużo tutaj końskiego nawozu, dałam nową ziemię, taką do warzyw na wierzch. No ale ewidentnie to za mało dla tych głodomorów. Nie wiem, a może po prostu miejsce im nie pasuje z jakichś przyczyn. Nie wiem. Myślę, w każdym razie w przyszłym roku na pewno dynie pójdą gdzie indziej. Nie tutaj, bo to za dużo razy robienie tego samego błędu zbyt wiele razy pod rząd, to nawet ja <laughs> staram się tego nie robić. Okej, to by było na tyle. Jest w zasadzie całkiem fajny dzień, aczkolwiek gorący i parny. A tam są poziomki. O, tam są poziomki. No, okej. No to cześć. Ciesz się ciszą, póki jest.